Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie na kanale Miłe Rzeczy. Moi drodzy, nie ulega wątpliwości, że październik rozpieszcza nas do granic możliwości. Nawet zrymowałam. Jednak nadszedł czas, żeby pomyśleć o naszych roślinach egzotycznych. Jeżeli macie oleandry, bugenwille czy też y, oliwki lub cytrusy, już w tym momencie musimy się nimi zająć i przygotować je odpowiednio do kolejnego sezonu. Musimy je zabezpieczyć. Oleandry powinniśmy przyciąć, jeżeli chcemy, jeżeli zachodzi taka potrzeba. Więc dzisiaj właśnie zajmiemy się tymi roślinami. Pokażę Wam, jak przycinać oleandry, jak przechowywać oliwki i bugenwille. Zapraszam do oglądania. W ostatnim odcinku sadziliśmy tulipany. Pokazywałam, jak szybko posadzić rośliny cebulowe, z użyciem jakiego sprzętu i pokazywałam, mówiłam też o tym, jak zabezpieczać cebulę, żeby nie dobierały się do nich nornice. Więc zapraszam Was do ostatniego odcinku, odcinka. A dzisiaj przechodzimy już do cięcia oleandra. Osoby, które śledzą mój kanał od początku, z całą pewnością pamiętają odcinek zeszłoroczny, gdzie nagrywaliśmy film właśnie o cięciu oleandrów. I pewnie jesteście zaskoczeni, ponieważ mój krzew w zasadzie można by stwierdzić, że w ogóle nie rośnie, ponieważ roz-, jego rozmiary są cały czas takie same. A to dlatego, że ja właśnie chcę zachować pokrój tego oleandra, żeby on nie bujał do góry, tylko żeby mi się pięknie rozkrzewiał. W tym momencie skupimy się głównie na usuwaniu przekwitniętych kwiatostanów. On, on, oleander zawiązał już tutaj takie w zasadzie, o, nasiona się tutaj już zaczynają pojawiać. Jeszcze ma pojedyncze kwiatuszki, ale ja go już w tym momencie będę przycinać. Jeżeli chcecie, żeby wasz krzew zachował taki w miarę zwarty pokrój, co dwa, co trzy lata należy konkretnie go przyciąć. I ja w zeszłym roku przycięłam go w tym miejscu bardzo, bardzo intensywnie. Zobaczcie, tu jest miejsce przycięcia mojego krzewu, a to są przyrosty tegoroczne. Całkiem sporo sobie tutaj śmignął do góry. Wypuścił nowe trzy pędy i teraz nie będę już przycinać tych nowych pędów, tylko skupię się na usuwaniu tych starych kwiatostanów, ponieważ zwróćcie uwagę, on tutaj wypuścił kolejne trzy pędy. W środku mamy kwiatostan, natomiast z niego wyrastają kolejne trzy pędy, więc usuwamy sobie kwiatostany, te zawiązane już y, Takie nasionka i tak jak powiedziałam, w przyszłym, o zobaczcie, jaki soczek kapie. Proponowałabym, właściwie za chwileczkę nawet to sama zrobię, ubiorę sobie rękawiczki, ponieważ sok oleandra jest trujący i gdybyśmy sobie na przykład przy cięciu, zobaczcie jak on kapie, ten sok tutaj, gdybyśmy zatarli sobie oko, czy nawet y, jeśli ktoś ma alergię, no to może mieć problemy, więc za chwileczkę ubieram rękawice. Teraz jestem już profesjonalnie przygotowana, więc możemy przechodzić do cięcia. Jeżeli chodzi o mm, takie cieniutkie gałązki, które wyrastają ze środka, zobaczcie, to są takie maleńkie, pojedyncze. Ja też je usuwam, ponieważ jest małe prawdopodobieństwo, że one w przyszłym roku nam zakwitną. Takie cieniz, cienizny, gdzie światło nie dochodzi, więc jest mała szansa na zawiązywanie kwiatów. Kwiaty będzie ten krzew zawiązywał na tych pędach, które wypuścił tutaj w tym roku, na, na tegorocznych przyrostach. Jeżeli Wasze oleandry mają jeszcze takie kwiatostany, które się zawiązały, ale myślę, że one hmm, mają marne szanse na to, żeby zakwitnąć, więc również usunę go, bo on tam, gdzie będziemy go przechowywać, po prostu nam uschnie. A tutaj zobaczcie, już wypuszcza też nowe przyrosty na przyszły rok. I w zasadzie temat przycinania mamy już załatwiony. Zostawiam te pędy, które wychodzą na zewnątrz, które mają wystarczającą ilość światła. Jeżeli chcecie sobie zredukować Wasz krzew, bo za bardzo Wam wybujał, bo jest zbyt wyrośnięty, wtedy wybieramy pędy zdrewniałe. Cienkich, z cienkich pędów wyrosną nam bardzo słabiutkie, takie wątłe gałązki, wątłe odrosty. Wybieramy sobie taki pęd mocny, gruby i wtedy, w zależności od tego, na jakiej wysokości chcecie zredukować waszego oleandra, to po prostu sobie przycinacie. Tak jak mówię, ja w zeszłym roku dokonałam cięcia tutaj, zobaczcie, i wypuścił mi te trzy pędy, więc na przykład w tym roku, jeżeli uznam, że jest on za wysoki, mogę go przyciąć w tym miejscu i w kolejnym sezonie znowu mi wypuści trzy piękne pędy. Teoretycznie takie cięcie konkretne, intensywne przeprowadza się wiosną, ale ja tutaj nie przywiązuję zbytniej uwagi, przycinam jesienią w październiku i jak sami widzicie, mój oleander ma się całkiem dobrze. Tutaj mam dwie oliwki, które również mają około sześć lat i ciągle też zachowują zwarty pokrój, dlatego że ja również je systematycznie przycinam. Oliwki przycinam w okolicach lutego i marca, ponieważ one na wiosnę zaczną wypuszczać pędy troszeczkę zdziczałe, bo przechowuję je w piwnicy, więc one troszeczkę nam tak zdziczeją i w lutym wtedy przycinam te wszystkie przyrosty. Jeżeli teraz to zrobimy, też się nic nie stanie przed przechowywaniem tych roślin. A jak przechowywać oleandry, oliwki czy też bugenwille? W tym momencie możemy spokojnie zostawiać je jeszcze na zewnątrz. Wytrzymują tak do zera stopni. Kiedy temperatura kilka dni pod rząd spada poniżej zera, wtedy moje rośliny, oleandry obwiązuję taśmą, żeby zajmowały mało miejsca. Oliwki też można podwiązać, chociaż one, one są maleńkie. Wnoszę je do jasnej piwnicy. Koniecznie takie rośliny przechowujemy w jasnym pomieszczeniu, gdzie temperatura wynosi między pięć a maksymalnie trzynaście piętnaście stopni. W ciemnych pomieszczeniach y, mogą zrzucać liście, chociaż czasem zdarzyło mi się, że mój oleander zgubił wszystkie liście w piwnicy, gdzie stał przy oknie. Nie należy się tym przejmować, ponieważ wiosną znowu odbije i wypuszcza nowe liście i nowe przyrosty. Jeżeli chodzi o cytrusy, zobaczcie, tutaj mam cytrynowe drzewko, które wyniosłam na zewnątrz w maju i całe lato przetrzymuję go na polu. Spójrzcie, ile owoców ta cytryna mi zawiązała. Muszę Wam powiedzieć, że w domu średnio jest z tymi moimi cytrusami, ale kiedy wynoszę je już na zewnątrz, wtedy dopiero nabierają wigoru i na zewnątrz super się czują. Tutaj mam mandarynkę, również wkrótce mogę ogłosić tutaj zbiór mandarynek. Mam mnóstwo dojrzałych, plus zobaczcie, ile jeszcze tutaj mam kwiatów, z których będą się rozwijać owoce i zielonych, młodych cytrusów. Jeżeli chodzi o przechowywanie cytrusów, czy to cytryny, mandarynek, klementynek, przechowuję je w mieszkaniu na oknie południowym, ponieważ muszą mieć cały rok dostęp do światła. Jeżeli chodzi o nawożenie, w tym momencie zaprzestajemy już nawożenia i w okresie zimowym również nie nawożę. Z nawożeniem wchodzę dopiero wiosną, w okolicach marca, nawozami przeznaczonymi do tych roślin, do bugenwilli, do oleandrów, czy też sandewili i oliwek. Przesadzanie. Oleandra będę przesadzać wiosną, ponieważ on w tej donicy rośnie mi już dobrych kilka lat. Będzie to na pewno nie lada wyzwanie, ponieważ już jego bryła korzeniowa jest konkretnie zbita, więc pewnie nagram Wam odcinek, jak przesadzać stare oleandry czy też oliwki, bo oliwki też będę przesadzać. Robimy to oczywiście do lekkiej, przepuszczalnej ziemi do niezbyt dużo większej doniczki, żeby roślina nie szła w korzenie, tylko żeby zawiązywała nam pędy i kwiaty. Moi drodzy, wybieram się na spacerek, na rowerek, bo pogoda jest super. Mam nadzieję, że dzisiejszy film Wam się podobał, że moje porady są przydatne, że skorzystacie być może z nich. Subskrybujcie ten kanał, polecajcie innym swoim znajomym, lajkujemy ten filmik i widzimy się już za kilka dni.